Witam serdecznie. Część druga filmu o groszach wileńskich lub groszach litewskich Zygmunta III Wazy z późnych lat emisji, czyli z lat 1625-27. I zabrakło mi miejsca w poprzednim filmiku, żeby opowiedzieć o wszystkich monetach. Ogarnąłem temat 15 monet, pozostało jeszcze 15 wariantów tej monety do obejrzenia w tym odcinku. No i zaczynamy. Tak, na poprzedniej monecie nam przerwało i tu widzimy taką monetę. Jak powiedziałem, uważam, że to moneta najrzadsza z wybitych pospolitych monet litewskich Zygmunta III Wazy. Dlaczego tak uważam? To taka moneta przejściowa między rokiem 1625 a 1626. Jak widzimy tarczę herbową typową dla roku 1625, tak? Taka wygięta tarcza herbowa, ale portret króla już mamy typowy dla roku 1626, a tutaj 25 rok dla porównania po lewej stronie. Widzicie? Ten taki wysportowany portret, tak, po lewej stronie, a po prawej już taki gruby, solidny wujek Zygmunt III Waza. I takich monet za 20 lat zbierania bardzo rzadko można spotkać. No i co ciekawe, spójrzcie jeszcze raz na te dwie monety z roku 1626. Po lewej stronie Kopicki nadaje monecie stopień rzadkości R4, a po prawej stronie chyba tam RK lub nic nie nadaje. Ale faktycznie myślę, że Kopicki popełnił błąd i powinien był zaznaczyć, że ta moneta ma stopień rzadkości R4 z 26 roku z wygiętą tarczą, aniż ta moneta, ponieważ takich monet dużo za lata zbierania miałem, a takich monet tylko 3. I to moje takie zdanie. Myślę, że Kopicki pomylił się podczas formowania katalogu monet polskich. Kolejna monetka.
1626 rok. No i od razu rzuca się w oczy kropka u góry po dacie przed koroną. Widzicie? I to już mamy nową odmianę. Moneta w przepięknym stanie. Jeszcze umyję taką monetkę, żeby była bardziej taka połysk, ten menniczy, naturalny, złoty połysk. I po L widzimy pierścień u góry, u dołu. Co tam my mamy? Kamerka nie łapie ostrość. U dołu też chyba mamy między G a Rex pierścień. Następny wariant tej monety. Też widzimy pierścień, ale co tutaj mamy? Tutaj już mamy inne. Tutaj mamy dwa pierścienie położone poziomo między G a Rex. Między literkami D a L widzimy dwa pierścienie, dwukropek z pierścieni i po L też prawdopodobnie jeden pierścień. To taki wariant tejże samej monety. Trzeci wariant tej monety. Pierścień już widzimy po środku daty. Na zakończeniu daty po środku, między szóstką a koroną. No i między G a Rex jeden pierścień, między D a L dwa pierścienie i po L jeden pierścień. Czyli osobliwość tego to szóstka między szóstką a koroną pierścień po środku już. Nie u góry, a po środku. I czwarta odmiana, jeden pierścień między szóstką a koroną, tylko tym razem już u dołu. Widzimy. Moneta w bardzo pięknym stanie. Tak, w ramach tej odmiany to wszystko. Teraz dwukropek między szóstką a koroną. Nawet nie dwukropek, a dwukropek z pierścieni. Piękna odmiana, co?
I teraz między G a Rex widzimy 4 pierścienie, dwa poziomy, dwa pionowo, na krzyż tak jakby położone. Między D a L nie ma żadnej tam kropki interpunktacyjnej, po L widzimy jeden pierścień. I wrzuca się w oczy bardzo piękna korona, tak jakby robiona tak osobno, tak jakby, nie wiem, tak jakby to dwie części. Jedna część to król, a druga korona, jakby to dwie różne osoby wytwarzali takie stemple. Piękna. Większa korona i piękniejsza moim zdaniem, aniż była poprzednia. O. Widzicie, poprzednia taka idealna korona, a tutaj taka już taka jubilerska, można tak powiedzieć, zrobiona ze smakiem. W ramach tej odmiany kolejna moneta. A tutaj już widzimy pierścieni, 4 pierścienie i tak jakby dwa położone pionowo. Jeden i drugi. Między D a L widzimy jeden pierścień. No i korona także samo, ta piękna korona. Taka ciekawostka. Kolejna w ramach tej samej, kolejny wariant w ramach tej samej monety. 26 rok, tylko już mamy między szóstką a koroną dwukropek, a nie pierścienie. I to bardzo, bardzo interesujące według mnie. Między G a Rex jeden pierścień, między D a L dwukropek z pierścieni, po L jeden pierścień. Piękna moneta. Zamierzam już poczyścić taką monetkę, bo tak uważam, że w takim stanie to nie nadaje się do zbiorów. I kolejna monetka, też dwukropek między szóstką a koroną, ale tutaj już mamy ciekawostkę, bo widzimy wygiętą tarczę herbową, znikającą. Widzicie? A to poprzednio było monetka bez tej tarczy, bez tej ramki, tak? Pogoń bez ramki. A tutaj pogoń z taką wygiętą ramką, tarczą, można tak powiedzieć. I portret króla tutaj mamy starego typu. Poprzednie monety.
Z dwukropkiem pokazuje z tego typu. Z dwukropkiem z pierścieni. I zobaczcie, jakie korony mamy. Stara korona z roku 1600, czyli nawet nie stara korona, a taka typowa dla roku 1626, tam gdzie nie ma żadnych tam znaków interpunktacyjnych po dacie, a między datą a koroną. Ta moneta też jedyna znana mi moneta, po prostu unikat. Dla mnie to unikat. Następna moneta, idziemy już do roku 1627. Przepiękna, prawie mennicza, sporo lustra. Między datą a koroną nie ma znaków. Po L widzimy chyba dwa pierścienie lub nie, jeden. Jeden pierścień po L, między D a L dwukropek. To pierwsza. Kolejny wariant tej monety. Między G a Rex kropka, a tam w tej poprzedniej monecie to chyba nie było tam żadnej kropki. No i między D a L nie ma żadnych znaków interpunktacyjnych. Moneta taka jakby wada krążka powstała w wyniku uderzenia stempli. Został pęknięty krążek. A w ogóle bardzo piękna moneta. Tak, kolejny wariant tej monety. A tutaj widzimy już dwa pierścienie po L-ce. Też rok 1627. Między G a Rex nie widać znaków interpunktacyjnych. Ale co najmniej te dwa pierścienia już można ocharakteryzować taką monetę jako wariant. 1627 rok. Błąd Goris zamiast Grossus.
Piękno. Jeszcze mam jedną. Goris 2K 1627. Często ciężko znaleźć dobrze wybitą taką monetę z blondem Goris. Kolejna moneta. Menicza. Moneta z pierścieniem między siódemką a koroną w dacie. Bardzo piękna. Połysk meniczy, obustronny. Moneta lekko gięta i wybita pękniętym stemplem. Jak widać, takie jakby naszarowania tam metalu. Bardzo piękna monetka. Między G a Rex dwukropek położony poziomo. Między D a L, czyli dwukropek z pierścieniem. Między G a Rex położony poziomo. Między D a L dwukropek położony pionowo i po L jeden pierścionek. Kolejna odmiana. Grosz Mak 2K Li 1627 i dwukropek po dacie. Między siódemką a koroną dwukropek. Przepiękna odmiana. Wariantów innych nie znam tej monety. No i to właśnie była ta moja kolekcja tych przepięknych monet Zygmunta III Wazy wybitych w Wilnie. Co jeszcze mogę powiedzieć, że temat tych groszy po raz pierwszy został omówiony w moich filmach. Nikt dotąd nie skatalogował tych monet, ani opisał tych monet, a nawet podejrzewam, że bardzo nieliczne osoby wiedzą o takiej ilości odmian i wariantów tych przepięknych monet wybijanych tylko 3 lata.
Akurat w roku 1627 Zygmunt III Waza wydaje zakaz bicia drobnej monety, w tym i groszy, i półtoraków, i szelągów już nie wybijano od tej pory. No i po prostu zanika epoka drobnej monety Zygmunta III Wazy z tym rokiem 1627. I taka oto ciekawostka. Te monety będą wystawione na sprzedaż w ramach kolekcji. Chyba będę sprzedawał nie wszystko naraz, ponieważ wiem, jak to jest. U kolekcjonerów zawsze braknie kasy, żeby kupić dobrą monetę. A jeżeli tych monet kilka, to trzeba po prostu kupować tylko jedną monetę. Dlatego podzielę tych 30 monet być może na kilka aukcji. 3, może 4, może. I będę wyprzedawał taki oto piękny zbiór tych monet litewskich. Też na samym końcu dziękuję wszystkim, że obejrzeliście dany odcinek do samego końca. Postaram się maksymalnie gruntownie opowiadać i z sensem, tak żeby była treść bardzo taka przydatna do użycia w środowiskach numizmatycznych, a także żeby Państwo mieliście taką wiedzę, bo ja do tej wiedzy dochodziłem bez katalogów, bez pomocy takich mentorów, tak, bez pomocy tam starszych koleg numizmatów. Straciłem 20 lat i zdobyłem taką wiedzę, z którą teraz dzielę się z Państwem. No i dziękuję wszystkim, życzę wesołych świąt, zdrowych i pogodnych świąt Bożego Narodzenia, żebyście spędzili w gronie najbliższych, żeby w waszej rodzinie wszyscy byli zdrowi i żeby byliście szczęśliwi, żeby mieliście sporo kasy i moglibyście pozwolić na różne piękne rzeczy w tym życiu. No i to wszystko na dzisiaj. Do zobaczenia w następnych odcinkach.